Myślę, że mecz z Swornicą był w dobrym naszym wykonaniu. Mieliśmy dużo sytuacji bramkowych, lecz nie mogliśmy skutecznie ich wykończyć. Myślę, że przeciwnik dobrze się bronił i od samego początku nasze założenie było takie, żeby zdobyć tylko trzy punkty w tym meczu. Dużo sytuacji dobrych stworzyliśmy, lecz brakowało wykończenia. Mieliśmy trzy cztery sytuacje stuprocentowe, lecz tak jak wcześniej wspomniałem, nie dało, nie udało się nam wykończyć. Myślę, że z czasem to powinno, te wyniki powinny się polepszyć, bramki powinny więcej padać. Na treningach ciężko pracujemy, żeby poprawić swoją skuteczność, lecz gdzieś tam w meczach to niekiedy nie wychodzi, ale myślę, że z czasem poprawimy skuteczność i będziemy coraz więcej wygrywać. Następny mecz z Stalą Brzeg, na pewno bardzo wymagający przeciwnik, jest od nas o pozycję wyżej w tabeli. Chcemy po prostu zdobyć trzy punkty i wskoczyć na pierwsze miejsce.